Witam, dzisiaj taka ciekawostka, czyli długie jajko, a w środku szczypiorek, który jest wypełniony białkiem. No i to jajko robię takim urządzeniem, które sobie wymyśliłem i skonstruowałem, nie wiem, rok temu czy dwa. A potem jak obejrzałem kilka filmów w zagranicznym internecie, które te jajka robili z rur kanalizacyjnych, tak jak to urządzenie działa, to pokazałem w filmie chyba rok temu czy dwa o nazwie Long Egg. To urządzenie trochę zmodyfikowałem do tego czasu, bo dałem takie dwa pręty z kwasówki na motylki, bo czasami w trakcie gotowania te denko potrafiło odszczelić pod wpływem ciśnienia. No i tak te dwa szczypiory będą robiły za oczy, to ten jeden grubszy za uśmiech. Teraz tutaj leję białko prawie do pełna. A te dwa szczypiory będą robiły za oczy, a żeby te oczy miały białka, także wstrzyknę tutaj białko w strzykawce igłą. Tak samo ląduję tutaj do tego urządzenia. No teraz to urządzenie idzie do garnka z wodą, aby to białko ściąć w środku. No i teraz nalejemy do środka żółtko. I teraz tak samo do gorącej wody, do garnka. No i tak to jajko wygląda w środku. Trochę buźka jest przekrzywiona, ale jajko jest wesołe. Także wszystkim oglądającym mój kanał życzę zdrowych i radosnych świąt. To by było na tyle. Cześć.